Ponieważ, tak jak widzieliście Państwo w filmie, pani Lidia Bajkowska jest autorką bajek muzycznych. Te bajki zawierają w sobie całą wiedzę muzyczną, jaką powinien człowiek mieć, żeby rozumieć muzykę. Natomiast w tej chwili tych bajek nigdzie Państwo nie znajdziecie. My jako fundacja planujemy zrobić reedycję książek bajek muzycznych pani Lidii Bajkowskiej. Najprawdopodobniej nastąpi to w tym roku. Natomiast specjalnie dla rodziców, dla pedagogów przygotowaliśmy nowy produkt i jest nim właśnie ten pakiet edukacyjny. To jest zawartość pakietu. I tak, pakiet proponujemy, tak jak powiedziałam, pedagogowi. Co jest cudownego w tym pakiecie? A jest to to, że nauczyciel nie musi mieć wykształcenia muzycznego, żeby uczyć przy pomocy tego, co my proponujemy. Natomiast dziecko potrzebuje taką pomoc dydaktyczną, którą jest tylko ta kolorowanka. Pierwszy ten pakiet, ponieważ jest to jeden z kilku pakietów, mówi o kontrastach w muzyce. Także po przeprowadzeniu zajęć przy pomocy programu, który proponujemy, nawet trzyletnie dziecko, tak jak przed chwilą powiedziała pani Sylwia, będzie w stanie powiedzieć dur, moll, bądź też określić inne kontrasty w muzyce. I jeszcze będąc tylko przy tym pakiecie, chciałam poinformować, że prowadząc zajęcia przy pomocy metody pani Lidii Bajkowskiej, przy pomocy tego właśnie pakietu, możecie Państwo wziąć udział w naszym konkursie ogólnopolskim Pokoloruj Świat Muzyką. Właściwie nie robiąc za dużo specjalnie, ponieważ sama forma przeprowadzenia zajęć i lekka dokumentacja ich pozwoli na to, żeby wziąć udział w tym konkursie, do czego serdecznie zachęcam Państwa, ponieważ będą bardzo cenne nagrody.